Siemanko, z tej strony Artur, a dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnego filmiku, o którym tematem będzie FIFA i przedstawię Wam kilka nowych informacji. A więc pierwszą rzeczą jest menu w FIFA. Jak widzicie, jest ono dosyć ciekawe, ponieważ jest takie, no wiecie, nowoczesne. Zobaczmy sobie teraz, będziecie mieli teraz na ekranie te menu i za chwilę Wam pokażę menu Ultimate Team. Bo teraz Wam się powinno pokazać. No napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. Jak widzimy, jest dostępny FUT Draft. A następnym tematem w tym filmie będzie to, że będę przewidywał overale i jak będą ogólnie wyglądać karty w FIFA 17 w Ultimate Team. Jak widzimy na ekranie macie różnych zawodników z BBVA. Jak widzimy na ekranie mamy kartę Messiego, ocenioną na 95. Moim zdaniem jest to bardzo prawdopodobna karta, bo no, wygląda bardzo ładnie. I to jest mój typ. Tutaj widzimy moje typy overalli, bo wyglądają niezbyt, ale overallowo myślę, że się nie mylę. I widzimy, mamy tutaj Clichy'ego, karta złota, zwykła. Przeprowadził się do Leicester, bardzo ładna karta, więc dlatego dałem ją do swojego filmu. I tutaj przejdziemy już do kart specjalnych w FIFA 17. Jak widzimy, mamy informy i tocy. Mamy tutaj Rashforda, Donnarummę, Pogbę, Firmino. I ten Pogba to zakończyłem na informach. Firmino, Iheanacho, Sao to są tocy. Zauważcie, jak tutaj bardzo dokładnie się postarało EA, żeby zawodnicy wyglądali jak najrealistyczniej. Zobaczcie ten pot po grze Martiala i jak Pogba realistycznie wygląda. To naprawdę wygląda bardzo, bardzo, ale to bardzo realistycznie.